Witajcie. Nazywam się Paweł Klikowicz zresztą. Dlaczego właśnie klikam? Otóż opowiem wam o tym nie jak robię tą transplantologię, jak promuję tą transplantologię, ale opowiem o tym, co się wydarzyło w moim życiu, że to robię. Bo skoro rozmawiamy o zmianach, skoro rozmawiamy o czymś ważnym, co się stało w naszym życiu, to pierwsza zmiana nastąpiła bardzo, bardzo dawno, a po wojnie. Nie, nie jestem tak stary, spokojnie. Natomiast mój dziadek od strony mojego taty miał na nazwisko Klukowicz, ale był spis ludności i ktoś się rypnął, po prostu. I wyszło Klikowicz. Więc tak dopasowałem się do tych realiów dzięki moim zmianom gdzieś tam, na które nie miałem wpływu i wyglądam mniej więcej tak. Czyli po prostu siedzę i klikam, więc jestem. To spowodowało, że człowiek zaczął całkiem inaczej funkcjonować. Znaczy stworzyłem sobie pewną historię, tak? Bo wiadomo, klikam, promuję transplantację, jestem obecny w mediach społecznościowych, jeżdżę, zwiedzam, poznaję, rozmawiam. Natomiast to wszystko skąd się wzięło? A skąd? Zacząłem studia. W 2004 roku w październiku poszedłem na Akademię Medyczną w Gdańsku. Wtedy zacząłem studiować kierunek analityka medyczna. Dodatkowo zacząłem bawić się w samorząd studencki, doznawać różne rzeczy, organizować imprezy, organizować spotkania, jeździć na konferencje naukowe. Zacząłem żyć jako młody człowiek, który jeszcze nie wiedział, szukał swojego ja, szukał swojego miejsca na tym ziemi, ale studia były tym momentem, kiedy mogliśmy faktycznie doznać, poznać. Trzecia zmiana bardzo ważna w moim życiu, chyba do tej pory jedna z najważniejszych, to był 21 grudnia 2006 rok, zginął mój tata. Tragiczna sytuacja, ale ona nie zmieniła, znaczy zmieniła mnie na pewno, natomiast nie zmieniła tego, że chciałem znowu dalej realizować się, szukać swojej drogi, szukać swojego ja. I tylko dzięki wyłącznie mojej mamie, która powiedziała: Paweł, rób to, co chcesz, rób to, co uważasz za słuszne, w październiku zacząłem nowe studia. Jak widzicie, zacząłem coś od nowego, zdrowie publiczne. Ktoś powiedział mi: Paweł, ale straciłeś 3 lata życia, no po co trzeba było skończyć tamte studia? Otóż stwierdziłem, że w pewnym momencie przestało mi to sprawiać frajdę, przestało mi to sprawiać zadowolenie. Nie było to coś, co chciałem robić w życiu. Sprawiało mi to ból, wracałem do pewnych wspomnień, miałem warunki, repety, stało się coś, co mnie złamało i powiedziałem: okej, zacznę coś nowego. Otworzył się wtedy kierunek zdrowie publiczne, które Dało mi to możliwość rozwoju. Dzisiaj jestem na doktoracie, robię z tego doktorat, pracuję troszeczkę naukowo, jeżdżę, znowu robię coś w życiu, ale ta najważniejsza zmiana w 2006 roku spowodowała, że przestałem się bać tych zmian, że wiem, że życie jutro może być całkiem inne i że naprawdę nie warto się do niego aż tak mocno przywiązywać, tylko dać się ponieść trochę temu życiu, dać się wciągnąć w nie i robić coś, na co ma się ochotę. Było tutaj wcześniej mówione, że praca 8 godzin jest czymś tragicznym. Ja powiem, że jestem szczęściarzem. Robię coś, co kocham, robię coś, co lubię, pracuję 24 godziny na dobę, ale naprawdę mam to głęboko gdzieś, bo wiem, że według w sercu, a robię to, co kocham, naprawdę sprawia mi to frajdę i mogę to robić jeszcze dłużej, ale znowu myśląc o pewnych zmianach, o czymś, co można zmienić dalej. 2007 październik, listopad zaproponowano mi współtworzenie kampanii Dawca.pl. To był moment, kiedy akurat ludzie, których poznałem wcześniej z pracy w samorządzie studenckim, powiedzieli: Paweł, słuchaj, rozpoczynamy taki projekt, czy nie chciałbyś zacząć go prowadzić? To był świetny czas, to był moment, kiedy dostałem swój projekt, stwierdziłem, to jest fajna myśl, zacznę to robić, ale robić to w sposób niestandardowy. Nie chciałem robić kolejnej zwykłej kampanii mówiącej o to oddaj narządy, zostań dawcą. Chciałem stworzyć coś, co poruszy kilkaset tysięcy ludzi, co stwierdzi w przestrzeni, zacznie żyć, zacznie funkcjonować. Tak, to będzie żywa idea, to będą żywi ludzie, którzy będą mówić tak, ja jestem dawcą, ja chcę oddać te narządy, zrób to też ty. I przyszła moja taka myśl, którą zawsze się staram kierować, że właśnie myśl pozytywnie, działaj kreatywnie. To jest coś, co mnie naprawdę nakręca, bo każda zmiana, są wątpliwości, każda zmiana mówi zastanów się, czy oby na pewno, ale zawsze powtarzam sobie, że trzeba myśleć pozytywnie, że trzeba myśleć konstruktywnie, że trzeba działać kreatywnie, że trzeba szukać różnych dróg. Dlatego też między innymi dawcy udało się zrobić to, co się udało. Doszliśmy do tego momentu, w którym jesteśmy teraz, bo starałem się zawsze myśleć kreatywnie. Nie mieliśmy kasy na żadną działalność, nie mieliśmy kasy na żadne wielkie kampanie w telewizji, ale staraliśmy się w taki sposób ubrać temat transplantologii, bo on był ciekawy i żebyśmy mogli stworzyć to, co za chwilę wam później pokażę. Kolejna zmiana to luty 2010, bo przez 3 lata kręciliśmy kampanię w dosyć taki nietypowy sposób. Robiliśmy akcje, jeździliśmy do Warszawy, jeździliśmy tramwajem w galeriach handlowych. Wszystko po to, by w jakiś niestandardowy sposób przyciągnąć uwagę mediów tradycyjnych, bo wtedy one były najważniejsze. Wystąpić w telewizji, być w wiadomościach, w Teleexpressie czy w radio. To był najważniejszy moment. Ale w 2010 pojawił się Facebook i wtedy to założyliśmy fanpage. Pierwszy fanpage, pamiętam jak dziś, kiedy miałem pierwsze 100 fanów, to byli moi znajomi, później się pojawił 1000, odświeżałem cały dzień kolejny F5 i patrzyłem, co się dzieje. I tak doszliśmy do 1000, doszliśmy do 10 tysięcy i szło to cały czas dalej do przodu. Pojawiały się nowe media społecznościowe, pojawiał się Twitter, który zaczęliśmy używać, Instagram, na który wrzucamy zdjęcia, YouTube, gdzie zaczynamy wrzucać nasze spoty kampanii, mamy też Snapchata, którego obsługujemy, Peryskopa, Google Plusa i tak dalej, i tak dalej. Co ciekawe, to wszystko robię ja. Nie wiem jak, nie jestem wam w stanie powiedzieć, ale udaje mi się to robić, udaje mi się to kręcić. Być może dlatego, że cały czas mam telefon przy sobie i internet w telefonie, to jest najważniejsza rzecz, bez limitów. Nie powiem jakiej sieci, bo będzie reklama, ale faktycznie tak jest, że gdzieś tam cały czas pracuję, ale znowu wracam do tego. Sprawia mi to wielką frajdę i satysfakcję, że mogę komuś odpowiedzieć na pytanie, mogę komuś polubić zdjęcie, mogę powiedzieć super fajnie, że jesteś z nami i że razem z nami budujesz świadomość polskiego społeczeństwa właśnie w zakresie transplantologii. To są liczby mniej więcej tego, co zrobiłem. Tak ostatnio sobie podsumowałem. Ponad 117 tysięcy członków klubu. Tyle osób zarejestrowało się w kampanii Dawca.pl, zamówiło oświadczenie woli, nosi razem z nami opaski Dawca.pl. 117 tysięcy członków klubu. Genialna liczba. Mamy Facebooka, największy fanpage na świecie promujący transplantację. Z tego co pamiętam 443 tysiące, ale ta liczba idzie cały czas w górę. To są ludzie, którzy codziennie lajkują nasze treści. To są ludzie, którzy wrzucają zdjęcia, to są ludzie, którzy komentują, udostępniają je dalej. Zobaczcie, jak udało się przez ten okres czasu, dzięki miłości, dzięki zaangażowaniu, dzięki fajnej idei zachęcić osoby do promowania idei transplantacji. Mamy Instagrama, na którym mamy 20 parę tysięcy followersów, jeden z największych profili na Instagramie. Tylko nas wyprzedza teraz DKMS i WOŚP. Tak? Jesteśmy w czołowej polskiej trójce NGO-sów, organizacji pozarządowej, a to dzięki znowu pasji, zaangażowaniu, chęci zmieniania otaczającego nas świata. Twitter. To samo, tak? Pojawiło się coś nowego, trzeba było się dostosować, była zmiana. Mówimy, ok, wchodzimy, robimy, szukamy pewnej drogi, szukamy pewnej idei, szukamy pewnego rozwiązania, w jaki sposób efektywnie to robić. Sam osobiście koordynowałem kilkanaście, kilkadziesiąt projektów różnych, od zera, budując do finalnego efektu i powiem wam szczerze, to była największa przygoda mojego życia. Do tej pory jest, bo mam tą świadomość, że w każdym tym projekcie jest jakaś cząstka mnie, że zostawiłem ten kawałek serca w tym projekcie i dlatego on też odniósł sukces, bo był autentyczny, bo to nie był żaden produkt marketingowy. To wszystko szło stąd, z serducha i z głowy, która mówiła, ok, zróbmy to w taki, a nie inny sposób. Prowadziłem warsztaty, udzielałem wywiadów. Nie było jeszcze mnie w Radio Maryja, w telewizji Trwam, w telewizji Republika, Dzień Dobry TVN mnie nie zaprosił, ale to nic, jest jeszcze czas, mam nadzieję, że kiedyś mi się to uda i zrealizuję. Bo takie mam właśnie małe marzenie, by być wszędzie, by rozmawiać. I tak się stało, że właśnie dzięki temu, że nazywam się Paweł Klikowicz, to klikam sobie dla tej transplantologii. Ale pytanie, czy wy klikacie? Kto używa mediów społecznościowych? Ręka w górę.
A kto klika dla dobra czyjegoś ogółu? Już mniej osób, no właśnie. Bo macie możliwości, to wy dzięki na przykład mediom społecznościowym możecie klikać, możecie ratować, możecie pomagać. Pajacyka kto kojarzy? Kto klika? No właśnie. Idźmy dalej. Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy? Kto zna? Kto wspiera? Kto wrzuca? A kto udostępnia treści na mediach społecznościowych? To wy naprawdę macie tą realną władzę zmieniania otaczającego was świata nie tylko w temacie transplantologii, ale na przykład chociażby Polskiej Akcji Humanitarnej. Możecie wspierać. Możecie też Amnesty International, gdzie możecie popierać ważne idee prawne. Możecie Greenpeace kochać puszczę. Możecie adoptować pszczołę, bo przecież to jest też niezwykle ważne, a wystarczy tylko kliknąć i przelać kilka złotych, by zaadoptować swoją rodzinkę pszczół i być, i wspierać, i realizować pewne ważne zadania. Możecie też również wspierać inicjatywy takie jak Się Pomaga, czyli pomagać zbiórki na jakieś leczenie ludzi, kobiety, mężczyzn, dzieci. I to jest piękne, że naprawdę to wy dzierżycie tą władzę w swoich rękach. A jak już naprawdę myślicie, że nie macie już na nic wpływu i że jesteście beznadziejni, to przecież zawsze możecie po śmierci oddać te narządy, prawda? To już was nic kompletnie nie kosztuje. Zmiana. Tak jak już zostało powiedziane, ta zmiana powoduje kolejną zmianę i tak jak starałem się wam trochę skrótowym opowiedzieć o moim życiu, każda kolejna zmiana budowała coś innego, wkładała coś innego, pokazywała pewne możliwości, drogi, korzystać można z nich bądź nie. Ale ta zmiana niesie coś nowego. Nie zawsze to jest idealne, nie zawsze to jest piękne. Są wyzwania, są problemy, z którymi trzeba się zmierzyć. Ale naprawdę ta zmiana powoduje, że realizujemy się, że stajemy się dojrzalsi, że uczymy się też również na własnych błędach. Ja też popełniłem masę błędów w swoim życiu. Wiem, że gdybym się cofnął w czasie, zrobiłbym teraz coś inaczej, lepiej, dokładniej, ale zawsze to jest doświadczenie, które powoduje, że w przyszłości czegoś takiego już nie zrobię, bądź będę robił to inaczej. Dlatego zachęcam was do tego, żebyście myśleli pozytywnie, działali kreatywnie, zmieniali otaczającą was rzeczywistość, szli do boju i na koniec życzę wam smacznego, bo wiem, że już czekacie na lunch, jesteście już głodni. A jak coś, to jestem do waszej dyspozycji. Później, po imprezie, tylko błagam, nie przychodźcie do mnie po wątroby, bo ja ich nie mam. Także z umiarem pijcie. Cześć.